Dzień dobry, jest czwartek, dwudziestego pierwszego lipca, minęła godzina czternasta. Agata Jasińska, zapraszam do studia Lotto. Wygląda na to, że czeka nas kolejny rekordowy rok, jeśli chodzi o wygrane w zdrapkach. Totalizator sportowy wypłacił już wygrane na kwotę ponad sześciuset dziesięciu milionów złotych. W zdrapkach codziennie ktoś wygrywa. W tym miesiącu trafiło się dwieście tysięcy złotych w zdrapce Zielona Pensja, pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych w zdrapce Mega Pensja oraz po milionie złotych w zdrapkach Ekstremalne siedem oraz Super Milion. Po zdrapki zapraszam do punktów Lotto, a już teraz pora na losowania Multi Multi i Kaskady. Na koniec programu podam wynik super szansy. Miliony są do zdobycia w Multi Multi. Grając z plusem za maksymalną stawkę przy typowaniu ośmiu liczb można wygrać milion trzysta tysięcy złotych. Przy typowaniu dziewięciu liczb trzy miliony złotych, a dziesięciu aż dwadzieścia pięć milionów złotych. Zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy dwadzieścia liczb. Oto wylosowane liczby. pięćdziesiąt sześć, czternaście, sześćdziesiąt trzy, trzy, sześćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt pięć, siedemnaście, czterdzieści siedem, czterdzieści sześć, sześć, dziewięć, trzydzieści siedem, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia, dziesięć i liczba trzydzieści cztery. Ta liczba jest plusem. Z milionami oczywiście najbardziej kojarzy się Lotto. Losowanie tej gry już dziś wieczorem, a do zdobycia może być nawet sześć milionów złotych. Jeśli dopłacą Państwo złotówkę, to zagrają też o milion złotych w Lotto Plus. Trzymam kciuki i życzę wielkich wygranych.
Trwa loteriada. Do wygrania jest tysiąc atrakcyjnych nagród, a wśród nich sztabki złota, rowery elektryczne, zegarki sportowe i wiele, wiele więcej. Aby wziąć udział, wystarczy kupić dowolny produkt Lotto za minimum sześć złotych i zarejestrować kod na stronie loterii. Warto pamiętać, że wybierając grę Lotto lub Lotto Plus za minimum sześć złotych na jednym kuponie, dodatkowo zyskują Państwo szansę na jeden z trzech milionów zakładów Lotto. Loteria potrwa do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a szczegóły na loteriada kropka p l. Wydając dwa złote na los kaskady można wygrać dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jest jeden warunek. Trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów dwunastu liczb znajdujących się na losie. Pora poznać te liczby. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy dwanaście liczb. dwadzieścia cztery, dziesięć, jedenaście, dwa, sześć, jeden, dziewiętnaście, szesnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, dziewięć, pięć. Dzięki temu, że w rodzinie Lotto jest Eurojackpot, można grać o niewyobrażalnie wielkie pieniądze. Jutro do zdobycia będzie pięćset osiemdziesiąt milionów złotych. Warto dodać, że pula na wygrane drugiego stopnia może wynieść nawet dziewięćdziesiąt milionów złotych. Z taką wygraną na koncie można spełnić mnóstwo marzeń. Zachęcam do gry, a jedyne co trzeba zrobić, to wytypować pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie liczby z dwunastu. Powodzenia! Dodatkowa pensja co miesiąc przyda się każdemu. A za sprawą zdrapki Mega Pensja to marzenie może się spełnić już dziś. Główna wygrana to pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Grający otrzymuje dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych od razu, a następnie po pięć tysięcy złotych co miesiąc przez pięć lat. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad dwadzieścia siedem milionów sześćset tysięcy złotych. Więcej informacji o zdrapce na stronie lotto kropka p l. Za chwilę podam pierwszy dziś wylosowany numer Super Szansy. Najpierw przypomnę, jakie liczby padły w losowaniach Multi Multi Kaskady. Zacznę od Multi Multi.
pięćdziesiąt sześć, czternaście, sześćdziesiąt trzy, trzy, sześćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt pięć, siedemnaście, czterdzieści siedem, czterdzieści sześć, sześć, dziewięć, trzydzieści siedem, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia, dziesięć i liczba trzydzieści cztery, która jest plusem. Najwyższa wygrana w kaskadzie to dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Żeby ją zdobyć, trzeba było mieć szczęście w losowaniu takich dwunastu liczb. dwadzieścia cztery, dziesięć, jedenaście, dwa, sześć, jeden, dziewiętnaście, szesnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, dziewięć, pięć. Numer super szansy tworzy siedem cyfr z zakresu od zera do dziewięciu. Kto go aktywuje i trafi wszystkie cyfry, wygra dwa miliony złotych. W pierwszym dziś losowaniu padły takie cyfry. zero, jeden, jeden, sześć, zero, sześć, trzy. Gratuluję wygranych. Kolejny numer super szansy poznamy w wieczornym studiu Lotto. Zdrapki można kupić w punktach Lotto i specjalnych zdrapkomatach. Natomiast większość gier Lotto można też grać online na lotto kropka p l lub w aplikacji mobilnej. Wystarczy założyć internetowe konto gracza, zasilić odpowiednią kwotą, wybrać grę, następnie wytypować liczby i trzymać kciuki za wygraną. Przez internet gra już ponad osiemset pięćdziesiąt tysięcy osób. Nasze spotkanie dobiega końca, ale już zapraszam na godzinę dwudziestą pierwszą pięćdziesiąt na wieczorne losowania, które również poprowadzę. Losowania można oglądać między innymi na antenie T V P trzy. Do zobaczenia.
Ruszaj na wyspę skarbów, co zwie się Loteriada. Odkryj bogactwo nagród, złotem się napawaj.
Wyrusz po złoto w Loteriadzie! Wygraj rowery elektryczne, sportowe zegarki, karty podarunkowe, gotówkę oraz trzy miliony zakładów Lotto. Lotto, Lotto! Graj w punktach Lotto i na lotto kropka p l.
Odkryj bogactwo nagród, złota Loteriada.